Mhm. Kochani, mam nadzieję, że dzisiaj tutaj nagranie będzie na chwałę naszego Pana, aby tutaj nagrać. Jeszcze nikogo nie ma, ale jestem tutaj z rodzinką na Karłowicach. Kochani, chciałem się podzielić tym, co Bóg robi od samego rana. Jesteśmy na niesamowitych widokach. Zobaczcie, kochani, cześć! Kozunia tu jest. Halleluja. Mam nadzieję, że ktoś tutaj będzie mógł zobaczyć te widoki. Alpaki, kochani, są. Dziękować Bogu za to. Cześć, Łukaszku, witam serdecznie, kochany. Dzisiaj macie widoki razem ze mną. Chciałem się nimi podzielić z rana, pomodlić się za to wszystko. Alpaki tu są. I tutaj zachęcić Was na takie przyjazdy tu z rodzinką, niedaleko akurat Zgorzelca, kto blisko Zgorzelca mieszka, to, to naprawdę polecam. Są tutaj namioty kampingowe. No to, co Bóg stworzył, natura na maksa i, i, i po prostu zachęta do takiego odpoczywania właśnie w takim miejscu. Dlatego, kochani, zobaczcie, jaki tutaj jest. To chciałbym to wszystko pokazać, co tutaj jest. Tu są tutaj akurat camping. Internetem będzie. Kochani, nie wiem jak z internetem, będzie trochę pewnie przerywało, ale chciałem powoli nagrywać na tym, na tej stronie, żeby tutaj zachęcać wszystkich. Niesamowite świadectwo. Jesteśmy tutaj z braćmi, siostrami, którzy oddali życie, pojednali się z Panem Jezusem Chrystusem. Mamy tutaj spotkania, chcemy organizować, bo coraz więcej ludzi odzywa się, chce się spotykać, chce tak samo czynić to samo w własnych miastach. Bóg niesamowicie działa, błogosławi. O tam, tam właśnie bracia spa- spacerują, działają, więc kochani, chciałem zachęcić, że niesamowite rzeczy się dzieją. Dlatego świadectwo jest niesamowite, kiedy się modlimy i Pan Bóg piękne rzeczy działa. Naszego braciszka zaraz tutaj zobaczycie, kochanego, który Pan Bóg powołał w Zgorzelcu, żebyśmy razem działali. Więc Łukaszka może znasz, Twardochlaba akurat jest. Dzień dobry. O, jest i Adam nasz kochany.
Pewnie. Twardochleb pewnie, że tak razem pracowaliśmy w Czechach.
No.
Cześć Łukasz, siema.
O, no.
Siema, kochany.
Akurat dzisiaj jest, kurde, na tym, na sobie.
No, Pucio się nawrócił.
<laughs> Pucie się nawrócił.
Tak.
Pucie się nawrócił, jego żoneczka tutaj jest też. Chodź, kochana, nie, bo się pięknie wyglądasz, kochana. O, pozna, poz, poznajcie tutaj Weroniczkę, działamy tutaj wszyscy razem, właśnie, kochani, szykujemy się na śniadanko. Chciałem jeszcze taki mały obchód tutaj zrobić i ten, a gdzie idziecie? Do sklepu?
Do ten, do sklepu, bo chcemy jakieś wspólne śniadanie zjeść, tak?
Mhm.
No to, no, no, no to dobra, Wojtek.
Tak, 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 ja czekam, no. Z wami czy nie? Czy ja sobie tu pokręcić mam?
No to idź kręć, ja za Julą sobie porozmawiam na ten temat.
No, no, to weź, no, no może ona gdzieś tam pójdzie, nie? No, kochani, więc jest tutaj nasz braciszek kochany jeszcze.
Cały zarządca tego miejsca, Edziu, kochany, który tutaj działa.
Witajcie, kochani. Tak.
No, błogosławimy was, kochani, z całego serca.
Błogosławimy wszystkich. Alleluja.
Naprawdę, chcemy, aby Pan Bóg odebrał sobie z tego wszystkiego chwałę, bo naprawdę rzeczy takie czyni, że no, trzeba się dzielić. Tak jak powiedziałem, zrobiłem tą stronę, żeby tutaj zachęcać wiele osób, które mogą y, przyjść, zapraszać y, innych, y, zaproszenie dawać na tą stronkę. Będę coraz bardziej aktywny na tym, żeby zachęcać ludzi do, do po prostu czytania słowa, do, do po prostu oddania życia Jezusowi, bo naprawdę życie z Panem Jezusem jest takie, jak powinno być. Póki człowiek tego jeszcze nie zna, póki ży- człowiek żyje w swoim świecie, gdzieś tam po swojemu, bez wartości chrześcijańskich, takich jak Słowo Boże mówi, to my nie zdajemy sobie sprawy, myślimy, że to jest jakieś coś dziwne. A kiedy poznamy Jezusa Chrystusa, kiedy poznamy Jego Słowo, to widzimy, że to jest po prostu wartości naszego życia. Ktoś, kto na ulicy spędził trochę czasu, to wie, że ulica prowadzi tylko do, do niestety do złych rzeczy. A kiedy zaczynamy wartości mieć takie biblijne, to Bóg wspaniale zmienia nasze życie i mamy naprawdę sens tego życia, kochani. Więc, kochani, chciałem się pomodlić tutaj. Jest was tylko kilka osób, ale wierzę, że Bóg powolutku będzie to wszystko rozwijał. Jemu za to chwała, kochani. Jest piękne tutaj widoki. Chciałem się tym podzielić i po prostu już wczoraj modliłem się do Pana Boga. Mówię: Panie Boże, chciałbym nagrać jakieś świadectwo króciutkie, co uczyniłeś w Zgorzelcu. Kiedy się modliliśmy, kochani, mamy za dwa tygodnie jedenastego. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą zobaczyć, jak, jak działamy, jak służymy Panu. Przyjeżdżają z Polski raperzy, którzy się nawrócili, będą nam usługiwać. Kochani, to jest coś cudownego. Będą y, uwielbieniem będzie Pana Boga, y, którzy też będą nam usługiwać tutaj w Zgorzelcu. Pan Bóg niesamowite rzeczy zrobił. Kochani, dziękujemy miastu też, dali nam kilka złotych, ale kochani, najważniejsze to, co Bóg y, pobłogosławił. Potrzebowaliśmy bardzo dużo pieniążków na to. Powiedzieliśmy: Boże, idziemy z wiarą. Idziemy z wiarą do Ciebie, bo wiemy, że takie rzeczy to tylko do Ciebie. Kochani, było poruszone z serca wielu, wielu braci. Bardzo dużo pieniążków nazbieraliśmy, abyśmy mogli zorganizować te przedsięwzięcie, które będzie na chwałę Pana. I chcemy zrobić to w Zgorzelcu, rozpocząć. Mamy możliwości kupienia różnych sprzętów, które będziemy tam usługiwać z watą, z jakimiś popcornem, różnymi rzeczami, aby było to zachęta dla dzieci, młodzieży, którzy jeszcze tak naprawdę nie znają Pana Boga. Ale kochani, wierzę w to, że Bóg od tego, z tego wszystkiego weź, odbierze chwałę i będą widzieć, że chrześcijanie nie tylko siedzą w kościele, nie tylko wznoszą ręce do góry, ale też czynią i też zarabiają pieniążki na to, żeby każdy mógł widzieć, że to jest czynna służba. Nie tylko po prostu siedzimy tylko w domach i, i czytamy Słowo Boże, ale też i służymy ludziom i chcemy coś w tym mieście zrobić, kochani. Błogosławię was z całego serca. Modlę się o to, aby Pan Bóg był w waszych sercach, nie tylko w domach waszych, ale też wszystkich, których spotykacie na swojej drodze, kochani. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Panie Jezu, ja Ci tak chciałem podziękować za tego live'a, którego tutaj mogłem zrobić, zachęcić wszystkich do tego, aby z samego rana oddali Tobie chwałę, Panie, aby mogli Ciebie poznać przez Słowo Boże i radować się. Panie, dziękujemy za to świadectwo, które nie mieliśmy pieniążków, Panie, a Ty poruszyłeś tak serca ludzi, że włożyli na te konto, Panie, i możemy zrobić wszystko tak, jak postanowiliśmy, aby Twoje imię było uwielbione. Kochani, będą świadectwa jedenastego, kochani, września, będą ludzie, którzy poznali Jezusa, którzy byli wyciągnięci z narkomanii, z alkoholu, z bandyctwa, z naprawdę z dealerki konkretnej, prochami, którzy byli z bronią, mieli do, po prostu styczność. Pan Bóg z tego ich wyciągnął i będą opowiadać o tym, będziemy mogli się spotkać, prywatnie porozmawiać, więc zachęcam, zapraszam wszystkich, kochani. Niech Bóg od tego wszystkiego sobie chwałę odbiera. Trzymajcie się, kochani. Lecę tutaj z rodzinką trochę pospacerować, pozwiedzać te zwierzaczki, ale wiem, że częściej będę robił takie live'y, żeby wszystkich zachęcić i żeby pobłogosławić, że Bóg jest żywy, realny, kochani. Dzielcie się tym filmikiem, kochani, żeby zachęcać, bo to też jest zaproszenie na jedenastego września od czternastej do dwudziestej pierwszej będziemy w Zgorzelcu działać, będziemy uwielbiać Pana, będziemy rozmawiać, będziemy dyskutować, po prostu będziemy zachętą dla tych, którzy naprawdę zgubili swój sens życia lub myślą, że są chrześcijanami, którzy tak naprawdę nie poznali jeszcze Bożego Słowa, a tak świat nas nauczył, że każdy, kto chodzi do kościoła, to jest chrześcijaninem. A kiedy zaczynamy Słowo Boże czytać, to zobaczymy, że tak naprawdę nic na, na temat chrześcijaństwa nie znamy. Nic kompletnie, kochani. Więc, kochani, błogosławię was, cieszę się, Łukaszku, że jesteś, kochany. Może kiedyś Pan Bóg da nam się spotkać, pogadamy dłużej. Zawsze cię pamiętam jako radosnego chłopaka, którego też żyliśmy tu w Zgorzelcu. Znasz temat, o czym mówię, więc większość ludzi to zna temat. Kto się, kto się zna ze mną, kto się nie zna, to wie. Zna na pewno różnych ludzi, którzy różne doświadczenia przechodzili, ale najważniejsze, że zmieniliśmy i poszliśmy za tym głosem. Nie tylko usłyszeliśmy, że jest życie chrześcijańskie prawdziwe, realne, tylko po prostu poszliśmy i zaczęliśmy wykonywać Słowo Boże i zostawiliśmy te stare swoje nawyki. Kochani, trzymajcie się. Do usłyszenia. Niech Bóg będzie uwielbiony i błogosławiony. Kochani, wasze rodziny, wasze dzieci. Wierzę, że <clears throat> wiele, wiele osób pozna Pana Jezusa, bo widzę każdego dnia, jak ludzie dzwonią, piszą, nawracają się, chcą naprawdę zmienić swoje życie, chcą poznać Jezusa takiego żywego, jak u nas w Zgorzelcu Pan Bóg pobłogosławił, kochani. Chciałbym was pobłogosławić tym, że Bóg u każdego działa tak samo. Nie ma czegoś takiego. Bóg jest Przychylny tak naprawdę ludziom, którzy oddali serce Panu Bogu, kiedy zaczynają rozumieć, że są bez Boga tak naprawdę na marnej drodze, kochani. Kiedy zaczynamy Słowo Boże. O, kochana Lidia tutaj jest. Cześć, kochana. Cieszę się naprawdę, Lidziu, że wstajesz po prostu tak mocno, taka radość z ciebie, w ogóle jesteś, no po prostu naprawdę każdego dnia mogę taką, takie rzeczy widzieć, takie uśmiechy, taka radość. Jak widzę, że jedna osoba wstaje na nogi i, i widzę, jak Bóg ich dotyka, to dla mnie jest, jakbym wygrał miliony, kochani. Nie mam porównania z żadnymi pieniążkami do tego, jak człowiek dostaje nową szansę, kochani. Nowa szansa, tak jak ten, ta nazwa jest Dni Nowej Szansy za, za, za dwa tygodnie. Tam będzie nowe takiego spojrzenie na świat. Wiele osób będzie opowiadało, co Bóg zrobił. Jesteśmy jednością. Było nas kilka osób. Było nas kilka osób, kochani. No, miejsce jest niesamowite. Tu są trzy takie miejsca do spania, kochani. Tu jest jedno, jest basenik, jest taki jacuzzi, jest, jest ping-ponga z dzieciakami można pograć, więc kochani, naprawdę zachęcam, tu można porozmawiać. Właściciele są oddani Panu Jezusowi Chrystusowi, więc po prostu temat Pana Jezusa jest tutaj pierwszorzędny, pierwszorzędny, serce otwarte i to jest chwała Bogu. Kochani, chciałbym, żeby każdy, każdy z was mógł tego doświadczyć, każdy z was. Dla mnie nie ma jakiejś osoby, która jest lepsza, wyjątkowa czy coś. Wszyscy są jednakowi, bo Pan Bóg powiedział, że nie ma względu na osoby. Kochani, jak nie ma względu na osoby, to znaczy, że On do każdego tak samo przychodzi. Do każdego, przepełnionych goryczą, ale to, co Bóg wkłada w serca, kochani, to, to, to nie ma tutaj po prostu, no nie ma żadnych, żadnych, nie wiem, pieniędzy, żadnych y, luksusów, żadnych samochodów, domów, kochani, żadnego zdrowia nawet wypasionego, którego masz idealne zdrowie, jak niektórzy myślą, mam idealne zdrowie, to po co mi Bóg w ogóle i do czego mi Bóg, kochani. Naprawdę y, chciałbym, kochani, aby każdy z nas, każdy z nas wiedział, że to nie chodzi tylko o to życie. To chodzi o życie wieczne z Panem Jezusem. A kiedy my zrozumiemy, że Pan Jezus chce z nami się radować już tu i cząstkę nieba, <clears throat> przepraszam, i cząstkę nieba yy, chce nam dać tutaj na ziemi, to zobaczycie, co będzie się działo, kochani. Będą się takie piękne rzeczy dziać, że po prostu będziecie tak cały czas chcieli opowiadać ludziom. Kochani, zobaczcie, jakie to widoki. Czekajcie, może przekręcę kamerkę. O, żeby was troszeczkę tutaj pobłogosławić tą naturą, która tu jest. Czekajcie, bo to... O, to są papuszki, tu gdzieś szopika mamy. Kochani, teraz tą naturą chciałem podziękować Bogu i was też ubłogosławić, że jestem. Cały czas myślę o każdym. No, zobaczcie, jakie widoki tutaj mamy. Cześć Agniesiu, witam serdecznie, kochani. Kochani, teraz was tu troszeczkę tymi widokami pobłogosławię. Dziękuję Bogu, że jesteśmy daleko, ale zawsze się dzielmy tym, kochani. Nawet nie wiemy, jak takie live'y, jakie filmy, jaki S M S.
Budować człowieka. Kochani, zobaczcie, jakie widoki mamy. Widoki są bezcenne, kochani. Te widoki są po prostu Boże. Zobaczcie, alpaczek. <laughs> Zobaczcie, jakie ząbeczki ma. <laughs> Cześć, cześć. Ale fajne. Zobaczcie, kochani. Bogu niech będą dzięki, kochani. Pójdę jeszcze tam do przodu troszeczkę, kochani, wam pokazać. Zobaczcie, tam na, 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 na ognisko mamy, wieczorkiem będziemy mieć. Pani troszeczkę tutaj nieraz zasięg będzie. Zobaczcie, jakie widoczki tutaj jeszcze są, ale gdzieś uciekły tutaj kuzeczki. Tam są bracia sobie siedzą, obmawiają. <clears throat> Tu jeszcze. O. Zobaczcie, tam świnki też są. To jest właśnie to, kiedy doceniamy to, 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 to życie, które Pan Bóg dał. To zaczynamy całkiem inaczej funkcjonować, kochani. I cieszę się, kochani, że, że naprawdę wielu ludzi odbiera sygnał od Pana, odbiera te słowo, które Pan powiedział, nie zatwardzaj swojego serca, kiedy usłyszysz głos Jego, nie? Kochani, to jest tak bardzo ważne, nie? Żebyśmy po prostu, zobaczcie, jakie tu mamy widoki. Wow. Wow, i tu pieska mamy nawet, zobaczcie, jak się cieszy, piesek. A tu co, strusiek chyba, co? Wow, kochani, niesamowite. Tam świnki są, kuski. Co, misiek, tak piszczysz? Kochani, to co, będę powolutku kończył. Myślę, że te pierwsze nagranie takie początkowe, po prostu chciałbym, żebyście wiedzieli, że nie tylko siedzimy w miejscu, nie tylko krzyczymy i wołamy Alleluja i wywyższamy Boga, ale też coś czynimy. Kochani, bo same wywyższanie Boga i, i siedzenie w domku to jeszcze nie czyni nas uczniami Pana Jezusa Chrystusa, kochani. Pan Bóg się cieszy, kiedy my działamy, kiedy my zaczynamy być posłuszni jak uczniowie, którzy idą na cały świat. Pan się cieszy na pewno, jak wielbimy Pana, to jest naj, najpierwszym miejscu, kochani. Ale jak nie ma w tym działania i wykonywania tego dzieła, to, kochani, my tylko jesteśmy ławkowicze. Chciałbym, żebyś wstał, kochany bracie, siostro, z ławki, zaczął działać. Modlimy się o to, aby jak najwięcej ludzi doszło do tego, że my mamy wszyscy jako bracia, siostry się uzupełniać, pomagać, wspierać, kochani. I wtedy jeden drugiego podnosi, ktoś słabszy, to podnosi ten, ten silniejszy, kochani. Naprawdę to są niesamowite rzeczy, które Słowo Boże mówi jasno. Kiedy czytamy Słowo Boże, a często ludzie nie czytają, no to wiadomo, że jest ciężko zrozumieć, co Pan Bóg od nas oczekuje, kochani. A kiedy my zaczynamy czytać Słowo i wykonywać i widzimy, że to działa, że Bóg się pod tym podpisuje, kochani, chcemy tego więcej robić. Chcemy pomagać, chcemy wspierać i wiemy, że to wszystko od Boga zależy. Wiemy, że to dzięki Niemu to się wszystko dzieje, kochani. Kochani, Kochani, to są właśnie te, te chwile. Te chwile, które są bezcenne. Chwile, które łapiemy, które dzięki łasce Bożej możemy dzielić się tymi rzeczami. I kochani, jak najwięcej, jak najwięcej się dzielić dobrym słowem, świadectwami, tak jak dzisiaj tu pomodliłem się, świadectwo opowiedziałem, kochani, na Bożej naturze, tak jak Pan mi daje to na serce już od wczoraj, kochani. Więc zobaczcie. Trzymajcie się, kochani, dobrze, cieplutko, my działamy dalej. Wierzę, że Bóg dzisiaj będzie was wspaniale prowadził. Miejcie dobry czas, dzielcie się Ewangelią i do usłyszenia. Pa, pa!